Hejka, słuchajcie, dzisiaj będę chciała Wam pokazać kolejny sposób łączenia włóczek. Tym razem pokażę, pokażę Wam, jak to wygląda z włóczkami cienkimi. Jeżeli chodzi o ten ostatni sposób, który Wam pokazałam, on był odpowiedni na włóczki grube i cienkie, kiedy tylko chcecie. A ten sposób, który Wam teraz pokażę, jest raczej e, sposobem przydatnym tylko na te włóczki cienkie. Przy grubych może się nie sprawdzić, może być widać i może być, no, że tak powiem, trochę niewygodnie. Ale, ale dobra. Słuchajcie, mam tutaj taką małą próbeczkę już przygotowaną i słuchajcie, tutaj mi się kończy moja włóczka. Kończy mi się tutaj moja włóczka. Biorę sobie kolejną. Widzicie takie skrawki tutaj dzisiaj. Biorę sobie kolejną i zobaczcie. Tę wiążę sobie tutaj do tej, do tej nitki. Robię sobie tak taki supełek, ok. Teraz ten wiążę sobie do tej nitki, ok. I zobaczcie, robię coś takiego, czyli robi się taki tak zwany podwójny supełek tutaj na środku. Bierzemy sobie, słuchajcie, nożyczki i ucinamy tak w miarę tutaj blisko. Ok. Sprawdzamy, czy tutaj wszystko jest ok. Nic się nie rozwiąże, jest ok. I słuchajcie, pracujemy sobie naszą niteczką do właśnie tego momentu łączenia. Zobaczcie, tutaj jest moje łączenie, widać je. Ja przerabiam sobie po prostu tutaj tak, jak leci. Ok. Zobaczmy kolejny rząd. Supełek jest tutaj, zobaczcie, widać ten supełek. Więc przeróbmy sobie ten kolejny rząd. Zobaczcie, przerabiam. I tu jest ok. Ale słuchajcie, chciałam Wam po- powiedzieć, bo mi akurat tutaj ładnie to wyszło, ale czasami zdarza się tak, że ten supełek tutaj, zobaczcie, on nam haczy Nie wiem, jak Wam to powiedzieć, bo myślałam, że mi to wyjdzie właśnie tak, jakbym chciała. Słuchajcie, czasami tak się zdarza, zobaczcie, że jak przerabiamy tutaj te nitki, supełek jest tutaj, a jak przerabiamy te nitki, to ten supełek nam haczy, nie wiem, przerabiamy na przykład i on haczy nam tutaj to oczko na dole. Um, musimy tak zrobić, aby to, ten supełek przeszedł przez te oczka. Jeżeli haczy, to znaczy, że ma przejść tam sobie dalej i musimy sobie pomóc tak, aby to oczko tam przeszło. Mam nadzieję, że mm, rozumiecie. Chodzi o to, że czasami jak łapiemy sobie tak tę nitkę, ok, to, to ten supełek, no już tutaj tak ponaciągam to, to ten supełek, zobaczcie, jest w tym momencie i on chce, widać, że on aż chce tam przejść przez tą nitkę tutaj, więc pomagamy mu, ok, i robimy tak, żeby przeszedł. Bo jeżeli tego nie zrobimy, to może być coś takiego, że tutaj zrobi nam się taka dziurka czy coś właśnie z tego względu, że ten supełek nam tutaj będzie haczył. Także pamiętajcie o tym. Zobaczcie, tutaj sam mi przeszedł sobie dalej. To cofnę sobie może. O, zobaczcie, jest tutaj i on tutaj sam sobie przeszedł na tę stronę, a pamiętacie, był gdzieś tutaj. Więc to jest bardzo ważne, aby pamiętać o tym, bo inaczej może nam się tutaj zrobić e, dziurka. W każdym razie to jest, słuchajcie, taki mój drugi sposób, który używam. E, to są dwa sposoby, które używam na zmianę, jeżeli chodzi o łączenie włóczek. E, oba są bardzo fajne, oba są e, bardzo proste. Tutaj jest e, nasz supełek, nie widać go. Dajcie mi koniecznie znać, czy znaliście takie dodawanie, takie łączenie włóczek. E, czy korzystaliście i czy korzystacie e, z takiego, czy wolicie jednak ten pierwszy, ten pierwszy sposób, czy ten. Dajcie mi znać. Pozdrawiam. Hejka.